Siemaneczko, z tej strony Bibixon Games, dzisiaj będziemy sobie grać w Minecrafta. Długi czas, no bo oczywiście szkoła i no czasu kompletnie nie miałem. Wiem, że teraz pomyślicie, że to moja wymówka, że po prostu nie chce mi się, ale no na przykład w wakacje w ogóle nie miałam czasu, bo mnie w domu nie było długo. W dzisiejszym odcinku chciałbym znaleźć miejsce, chociaż chciałbym bardzo na tym biomie. Nie pamiętam, jaki to jest biom. Muszę sprawdzić. Badlands? What the? To są Badlandsy? Nie wiem szczerze. Nie pamiętam. Chciałbym ogólnie domek zbudować, nie wiem, czy to znaleźć oczywiście miejsce na wybudowanie go, bo jak każdy prawdziwy gracz Minecrafta wie, większość to jest szukanie miejsca na wybudowę, a reszta to jest tam jakieś 10%. No ogólnie znalazłem pustynię, chyba pustynia, albo to jest... Poczekajcie, to jak... Ja kojarzę skądś to miejsce. Ale... Ja kojarzę to miejsce, co jest? Coś... Jakbym grał już tutaj. Jakbym był tutaj miejscu, takim samym. Wow. Oho. No to teraz będzie lepszy klimat.
Ogólnie znalazłem opuszczoną kopalnię. No i sobie zwiedzę, bo w ostatnim odcinku, który nagrywałem pół roku temu. Weź się po chłopaku, 6 miesięcy przerwy. Co to było? Nie wiem, się cicho teraz. What the?
Aha.
Szczerze? Teraz się przestraszyłem trochę, bo jakby usłyszałem niepokojący dźwięk. A wydaje mi się, że mam dźwięki wyłączone. Nie no, chyba, nie no, mam dźwięki. Dobrze, nie no, mam dźwięki, nie? Muzyka i dźwięk, ale mam muzykę wyłączoną. Dobra. Ale klimacik jest. To trzeba przyznać. Ogólnie odejdź. Ogólnie chciałbym znaleźć gąbkę, bo może się przydać. To jest chyba gąbka. Albo koralowiec. Znaczy, może nie ciekawostka. Gąbki są też zwierzętami, ogólnie koralowce. Normalnie Bibikson bawi, uczy. Mhm. No, tak, dobra. Nie wiem, czy to jest...
Nie. Martwy koralowiec. O, oho. O, shit, gdzie? Uciekam. O, shit, uciekaj. Nie chcę jeszcze z trójzębem walczyć. A na pewno nie chciałbym umrzeć. Co trójzębom mi się bardzo zdarza. Niech mnie tam... Niech on mnie hitnie teraz. Tak, to się... Wkurzę, no to po prostu wkurzę, no. Dobra. O Jezu, się wystraszyłem. Dobra, ja tutaj wam nie będę przedłużał i zrobię timelapsika szybkiego. Wioska. Oj, jedzenie. Pójdę na powierzchnię. Dobra. No to mam już tutaj miniaturkę, zdjęcie na miniaturkę. Ogólnie sobie tak pomyślałam, że jednak nie chcę na tym tutaj przepięknym, ale no tak trochę średnio do zamieszkania biomie. Badlandsy. Chyba. Ta, Badlandsy. Ale no serio, tam za bardzo przy okazji nie ma drewna, w ogóle nic, kompletnie. Co jest?
No i słabo ten z jedzenia, na przykład króliki bym jadł. Chociaż fajnie, bo fajne luty są. O, i żelazo. Może nie pierwsze, ale jednak żelazo, nie? Ogólnie postanowiłem dodać shadery. No bo tu ładnie wygląda i przy okazji większy klimat jest. Rozumiem, że no shadery, ale trochę to... Dobra, przeżyjemy. Jeszcze nie takie rzeczy przechodziliśmy. No. No to ja sobie tutaj szybkie... Nie strasz. Ja sobie tutaj zrobię szybkie lutowanko. Jak zwykle. Ej, nie wiem, czy to jest ten... Czy to jest rzadkie, ale to jest wysoka trawa. Oczywiście wiem, że duża paproć jest oczywiście ten, ale no nie wiem, czy to też jest. Też się zalicza. No, już nie wiem. Oczywiście ja tu sobie na jakiś czas zamieszkam. No ale nie będę jakoś długo mieszkał tutaj, no bo ja chcę sam coś pobudować. Czy tu przypadkiem byłem? Tak, ja tu byłem. Ale czego nie zabrałem? Nie no. Co żeś zrobił? Pokaż. Przydasz się. Przydasz. Oczywiście chciałbym blisko ten, żebym mógł zrobić jakiś rynek, mending jakoś, no, mending jakoś wyłudzić od nich, znaczy wyłudzić. No, dobra, tu jeszcze tutaj byłem. Bierę, jasne, jak najbardziej, sorry za to takie, ale musiałem.
Dobra, a co to ten? I bierę to. Dobra. No to przy okazji hejbale sobie wezmę. Łapką, bo widzę, że nie mogę ten. Nie wiem czym innym. Przy okazji sobie jedzonko zrobię, no bo mam trochę chleba, ale no jednak lepiej mieć więcej. Ale jedzenia za dużo nie mam. Ogólnie mięsa, chleba. Mięsa to już mam chyba dwa, chyba że to... Nie no, mam trzy, bo jeszcze baraninę mam. I przyszło mi chcieć nie mięsa, ale to wiadomo. Dobra, no to ja sobie razy 9. Stack to będzie ponad... Co mógłbym wyrzucić? Dobra. Dobra, mam. A jeszcze tutaj mam tak dużo. Dobra, przy okazji chciałabym sobie pójść na ukryty skarb, bo chyba nie byłem. Nie, no nie byłem, bo tam ona jest pusta. Całkowicie. Noc się już robi. A może sobie... Macie golema? Nie macie golema, słabo. Sobie... Dobra. Biorę. Dobra, ja sobie tutaj skraftuję. No i się widzimy po jakimś czasie. Mam 51, 58 razy. A może mają jeszcze więcej. Hej, bali. Tam są. Szczerze nie wiem, czy tutaj już byłem, czy nie byłem, ale mi się wydaje, że byłem, więc będę musiał znaleźć jeszcze jeden. Dobra, ale jak coś to sobie zrobię. Mamy nowe miejsce. No dobra, nieważne. Jeszcze więcej. Dobra, ja sobie tutaj wejdę. Tylko będę musiał... No.
Dobra, mam pana sobie zabić. Mam łóżko. No to idę spać. I przy okazji macie, której godziny to nagrywam i którego nie. Dobrze. No to... A, i ogólnie taka sprawa nie, bo po tego ostatniego komentarza nie było... O ty gnojcu. Ajajaj. Chciałeś mnie zabić. O ty, nie no to się nie będziemy bawić. Dobra, no to mamy żelazo. To będzie można zrobić sobie narzędzia. Mam 6, będę musiał przepalić. Dobra, to będzie ogólnie krótki odcinek. Chociaż nie, może chcecie dłuższy, ale na razie zrobię krótszy. No bo nie wiem, czy tam będziecie chcieli. Na razie sobie przepalę, chociaż w sumie po co oszczędzę wam to. Tak w sumie będzie trochę ten timelapsik, więc tak będzie krócej. Dobra. No to ja się z wami pożegnam. Żegnam was. Z tej strony Wikson. No i mam nadzieję, że ta seria wam się spodoba. Wcześniejszy odcinek wam się nawet spodoba. Kocham was. Trzymajcie się i cześć.